Znamię Syna Człowieczego na niebie. Tedyć się ukaże znamię Syna Człowieczego na niebie, a tedy będą narzekać wszystkie pokolenia ziemi i ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach niebieskich z mocą i z chwałą wielką. Ewangelia Mateusza, rozdział 24, werset 30. Powyższe proroctwo wypowiedziane przez mistrza bywa różnie objaśniane przez interpretatorów. Jedni sugerują, że znamieniem będzie krzyż na niebie. Inni sądzą, że będzie to sam Chrystus, który ukaże się ludziom w jakiejś gniewnej postaci, wywołując strach i przerażenie. Nie możemy powiedzieć, że znamieniem Syna Człowieczego na niebie będzie jego parusja. Przeciwnie, parusja Chrystusa w ogóle nie będzie rozpoznana przez pokolenia czy narody na ziemi, lecz wiadoma będzie jedynie Najświętszym z Kościoła Chrystusowego. W związku z tym znamię Syna Człowieczego musi w jakimś sensie odpowiadać jego epifanii, czyli zajaśnieniu w ogniu płomienistym sądu, który rozpozna ludzkość całego świata. Słowo znamię ma szerokie znaczenie. Na przykład krepa jest znakiem żałoby. Krzyż przedstawia chrześcijaństwo, półksiężyc islam. Innymi słowy, znak jest tylko wskazówką. To też kiedy czytamy o znamieniu Syna Człowieczego na niebie, właściwa mogłaby być myśl, że stanie się coś, co wskazywać będzie na obecność Syna Człowieczego, że ujął On swą wielką moc i rozpoczął swoje królowanie. Ponieważ Syn Człowieczy ma być objawiony w ogniu płomienistym, niosąc pomstę, wynika z tego, że znamię to musi być jakimś znakiem pomsty, jakimś wskazaniem na sprawiedliwe oburzenie przeciwko złu. Sąd rozpoczyna się od Kościoła. Powstaje zatem pytanie, jak się taki znak albo taka wskazówka ukaże na niebie, na niebiosach?
Odpowiadamy, że to nie o to chodzi. Przeciwnie, pamiętajmy, że Biblia wielokrotnie używa słów niebiosa, góra, morze w sposób symboliczny. Ziemia przedstawia zorganizowane społeczeństwo. Góry wyobrażają królestwa. Jako podporę tego zorganizowanego społeczeństwa morza przedstawiają niespokojne masy ludzkości, ustawicznie starające się pochłonąć społeczną ziemię. W tak samo symbolicznym sensie niebiosa przedstawiają duchowe władze świata, kościelnictwo. Znak ukazujący się na niebiosach oznacza, że początek sądu Chrystusowego spadnie na kościelne systemy naszych dni. Płomienisty ogień sądów ujawni się najpierw w sprawach i kręgach duchowieństwa. Ludzkość stopniowo zda sobie sprawę z tego, że kontrolę sprawuje nowy rząd i że kierunkiem jego działań będzie prawo, sąd według sznura, a sprawiedliwość według wagi. Ponieważ niesprawiedliwość panoszy się jako wynik upadłego stanu człowieka, sumienie całego świata ocuci się, ożyje. Bojaźń i trwoga przypadną wszędzie na wszystkie klasy. A będzie tak nie tylko dlatego, że zobaczą najważniejszy znak sprawiedliwych sądów Chrystusa w kręgach religijnych, ale też dlatego, że ujrzą Go przychodzącego, przybliżającego się coraz bardziej z sądem. Zdadzą sobie sprawę z tego, że oni również zostaną nim objęci. Stąd też będzie tam przed nim narzekanie. Ponadto trzeba pamiętać, że wszystkie rodzaje ziemi mają bardzo niedoskonałe i niewłaściwe pojęcie o Mesjaszu, o zagadnieniu jego drugiego przyjścia i o królestwie. Nauki diabelskie wprowadzone do wierzeń kościelnych podczas ciemnych wieków dokonały takiego spustoszenia w odniesieniu do Słowa Bożego, że większość ludzi obawia się Wszechmogącego. Boi się Go jako swego wszechmocnego wroga, zamiast postrzegać Go jako Boga wszelkich łask i Ojca wszelkiego miłosierdzia, od którego pochodzi wszelki datek dobry i wszelki dar doskonały. Świat został zaślepiony na dobrotliwość Bożą.
Straszliwa trwoga w sercach ludzkich spowoduje bojaźliwe narzekanie, gdy ludzie spostrzegą, jak sprawiedliwie sądy Chrystusowe obejmują całą ziemię. Znaki i zapowiedziane wzdychanie poprzedzą powtórne narodzenie. Nie wiedząc o powtórnym narodzeniu i o wszystkich chwalebnych błogosławieństwach, jakie Królestwo Mesjasza ma według planu przynieść ludzkości, serca ludzkie przepełnione będą trwogą i niepokojem. Jedynie ci, co są pańscy i posiadają właściwą wiedzę na temat boskiego planu wieków, będą zdolni podnosić swe głowy i radować się, wiedząc, że się przybliża ich odkupienie. Niebiosa gorejące. Święty Piotr opisuje najwidoczniej ten znak Syna Człowieczego na niebiosach objawiającego się w ogniu płomienistym. Oto jego słowa. Niebiosa w ogniu stopnieją i rozpłyną się, a ziemia zostanie ogarnięta ogniem i dzieła ludzkie na niej spłoną. Nie popełniajmy błędu naszych ojców, sądząc, że opis ten oznacza literalne spalenie literalnej ziemi. Przeciwnie, uprzytomnijmy sobie, że symboliczna ziemia i symboliczne niebiosa objęte będą ogniem i przeminą z wielkim trzaskiem, podczas gdy fizyczna ziemia pozostanie praktycznie taka, jaka jest i zacznie podlegać przemieniającym wpływom restytucji pod kierunkiem nowego króla, odnowiciela wszystkich rzeczy, Chrystusa. Zauważmy, że święty Piotr wzmiankuje o ogniu jako o ogarniającym najpierw niebiosa, zanim dotrze do ziemi. Dokładnie w tym samym porządku, w jakim Jezus przedstawił tę sprawę. Znak, manifestacja płomienistego ognia sądów ukaże się na niebiosach, a następnie będzie widziany znak Syna Człowieczego sprawującego sąd i zbliżającego się coraz bardziej do ziemskich sfer, celem oczyszczenia ich absolutnie ze wszystkiego, co grzeszne, samolubne, niesprawiedliwe.
Mamy powiedziane, że żywioły rozpalone rozpłyną się. Widzimy, jak żywioł kapitalistyczny i żywioł robotniczy odłączają się jeden od drugiego. Widzimy przygotowania do wielkiego pożaru, do wielkiego czasu ucisku. Czasem mówiąc o tym, używamy podobnego sformułowania. Jest to gorący temat. Niebawem zrobi się tak gorąco, że wznieci się spontaniczny, samoistny pożar. A ogień tego dnia będzie tak żarliwy, zaś rezultaty tak drastyczne, iż spełnią się słowa Mistrza, że gdyby nie były skrócone one dni, nie byłoby zbawione żadne ciało. Ale dla wybranych z przyczyny królestwa, które wtedy będzie zaprowadzone, dni te zostaną skrócone, doprowadzone do szybkiego końca. Nic nie będzie zniszczone, z wyjątkiem tego, co jest szkodliwe. Szerokie na cały świat rezultaty tego płomienistego ognia boskich sądów będą naprawiać i przygotowywać ludzkie serca na przyjęcie błogosławieństw, jakie Pan dla nich zgotował. Jak jest napisane: albowiem gdy się sądy Twoje odprawiają na ziemi, sprawiedliwości się uczą obywatele okręgu ziemskiego. Zauważmy, że święty Piotr, mówiąc o tym czasie ucisku, stwierdza, że niebiosa, kościelnictwo będą w ogniu najpierw i że później ziemia, społeczeństwo i jego polityczne, finansowe i socjalne instytucje zostaną nim także ogarnięte. Zgodnie z tym nasz tekst stwierdza, że to znamię, czyli przejaw objawienia się Mesjasza w ogniu płomienistym, wystąpi najpierw w Kościele. Co więcej, według oświadczenia świętego Piotra mamy się spodziewać przeminięcia kościelnych niebios z wielkim trzaskiem, w wielkim zamieszaniu, zanim pożerający ogień w pełni dosięgnie porządku społecznego. Na taką samą myśl zwraca naszą uwagę objawienie, gdzie mowa jest o wielkiej różnicy, jaka istnieje pomiędzy nominalnymi systemami kościelnymi zwanymi Babilonem, a prawdziwym Kościołem, który zawczasu wzywany jest, aby wyjść z Babilonu i nawiązać osobistą relację z Bogiem przez Chrystusa.
To powszechne wezwanie, które przynależy do końca wieku, zanim rozpoczną się sądy nad Babilonem, głosi: Wynijdźcie z niego, ludu mój, abyście nie byli uczestnikami grzechów jego, a iżbyście nie wzięli z plag jego. Wynika z tego, że jak tylko wierni i posłuszni zostaną zebrani z Babilonu, przyjdzie nań jakiś gwałtowny ucisk. Nie powinniśmy stosować wyrażenia Babilon do jednostek, lecz do wielkich systemów, na zewnątrz mających formę pobożności, ale w rzeczywistości błędnie przedstawiających boski charakter, boski plan, prawdziwą naukę Biblii. Oczywiście jednostki utożsamiające się z tymi systemami ponoszą mniejszą lub większą odpowiedzialność, w zależności od swej urzędowej pozycji oraz inteligencji. Również od tego mogą być uzależnione pewne ich cierpienia w związku z upadkiem Babilonu. Lecz nie uważamy, że wyrażenie Babilon można na podstawie Pisma Świętego stosować do jakiejkolwiek sekty czy stronnictwa, ale raczej należy je odnosić do ogólnego konglomeratu systemów i wyznań. Podobnie gdy czytamy o kompletnym zniszczeniu, jakie ma przyjść na Babilon, powinniśmy rozróżniać pomiędzy systemami a jednostkami powiązanymi z tymi systemami. Sądy pańskie nie mają na celu skruszenia, czyli zniszczenia ludzkości, ale kompletne zniszczenie systemów błędu, niewoli i przesądu, które uwięziły ludzkość i przeszkodziły jej w pełniejszym postępie i rozwoju pod względem znajomości z łaski Bożej. Wraz z upadkiem wielkich systemów, Babilonu, zamieszania, oczy ludzi zaczną się otwierać. Ślepi zaczną widzieć z mroku. W rezultacie wielbienie Boga wzniesie się jako miła woń. Upadek Babilonu jest zapowiadany jako przychodzący prędko, nagle, obrazowo w godzinie. Opisy jego upadku są przeróżne. W jednym miejscu czytamy, że będzie całkowicie spalony ogniem. Ten sam symbol ognia jest użyty przez świętego Piotra w odniesieniu do tego samego ucisku i zniszczenia.
W innym miejscu czytamy, że Babilon zostanie wrzucony do morza jak kamień młyński i nigdy więcej nie zostanie odnaleziony. Ujrzy go każde oko. W ciągu obecnego wieku Ewangelii lud pański oczami wiary rozpoznawał Jezusa jako swego Odkupiciela i Wybawcę. Lecz stosunkowo niewielu miało oczy wiary i zrozumienia. Większość, jak oświadcza apostoł, zaślepiona jest przez szatana i przez błąd i nie zdołała osiągnąć właściwego, prawdziwego poglądu na Chrystusa. Mówi on, że Bóg tego świata zaślepił umysły niewierzących. Ale łaskawa obietnica pańska zapowiada, że wszystkie ślepe oczy zostaną otwarte. Doświadczenia 18 stuleci niewiele zdziałały w kierunku otwarcia oczu świata. Ale objawienie się Mesjasza w ogniu płomienistym szybko zwróci ich uwagę. Odbędzie się to w taki sposób. Ujrzy go wszelkie oko, a także ci, którzy go przebili. Żydzi. Instynktownie ogarnie ich lęk. Minie prawdopodobnie sporo czasu, zanim się w pełni przekonają, że ten, którego się obawiają, jest ich najlepszym przyjacielem, który oddał swoje życie jako cenę ich odkupienia i którego sądy na ziemi mają na celu zerwanie więzów bojaźni, ciemnoty, przesądu, grzechu, samolubstwa i niesprawiedliwości oraz danie wszystkim ludziom możliwości wyzwolenia z ciążącej nad nimi tak długo niewoli grzechu. W odpowiednim czasie poznają oni, że ogień Bożej zapalczywości nie płonie przeciwko grzesznikom, za których Chrystus umarł, lecz jedynie przeciwko ich grzechom. Poznanie tej lekcji otworzy ich oczy jeszcze szerzej i umożliwi dostrzeżenie długości, szerokości, wysokości i głębokości miłości Bożej, o której mówi apostoł.
Biblia wyraźnie zaznacza, że Żydzi znajdą się w tym ucisku. Będzie to czas utrapienia Jakubowego. Przecież z niego wybawiony będzie. Do tego czasu Kościół wieku Ewangelii będzie skompletowany i przejdzie za zasłonę. A wtedy łaska Boża zostanie przywrócona naturalnemu Izraelowi. Czas specjalnego okazania tej łaski przypadnie na ciemną godzinę utrapienia Jakubowego, gdy Żydzi otoczeni będą nieprzyjaciółmi. W trakcie tego ucisku i za jego sprawą Pan wyleje na nich ducha łaski i modlitw, a oni patrzeć będą na tego, którego przebodli. Poznają, że popełnili wielki i straszny błąd, krzyżując przyjaciela grzeszników, ich od dawna obiecanego Mesjasza. Jest powiedziane, że będą oni wielce boleć nad nim, a wtedy spłynie na nich duch modlitwy i zobaczą Jezusa takim, jakim naprawdę jest. W tym czasie lub około tego czasu zostanie zamanifestowana Boża łaska na rzecz Izraela i Pan ich wyzwoli, jak w dawnych czasach. Ich oczy wiary i zrozumienia otwierać się będą coraz bardziej. Ostatecznie, jak stwierdza Biblia, staną się oni przywódcami ludzkości w jej powrocie do Boga, który hojnie ich ułaskawi z nieprawości i da im ważny udział w błogosławieństwach swego królestwa. Mniej plag i więcej plag. Wielkie Królestwo Mesjasza nie będzie szczędziło rózgi, lecz kary będą wymierzane w celu naprawy świata w zakresie sprawiedliwości. Jedni zostaną dotknięci więcej, inni mniej, zgodnie z oświadczeniem swego mistrza. Ci, co będą pojmować zasady sprawiedliwości, ale świadomie będą je gwałcić, otrzymają więcej razów, wiele plag. Podczas gdy inni, tacy jak na przykład poganie, którzy niewiele wiedzieli, otrzymają mniej plag, zależnie od stopnia ich niewiedzy. Wszystkie plagi będą jednak ku naprawie, wymierzane celem wspierania i zachęcania przestępców do porzucenia swych dróg nieprawości i do kroczenia ścieżkami sprawiedliwości.
Będzie to szczęśliwy dzień dla miliardów ludzi na ziemi. Dzień z Panem, trwający 1000 lat. Wszędzie widoczne będą dowody działania Bożego miłosierdzia i sprawiedliwości, a potrzebne lekcje będą szybko przyswajane przez wszystkich ludzi. Nie wątpimy, że nawet 50 lat wpływów Królestwa dokona cudownych przemian w ludzkich sprawach i stosunkach. Błogosławieństwo Pańskie spływać będzie na ziemię w miarę tego, jak wola Boża będzie czyniona przez ludzkość. W końcu, gdy cały grzech zostanie usunięty, wszelkie niedoskonałości przeminą, a wszyscy świadomi bezbożnicy zostaną zgładzeni. Każde stworzenie na ziemi, jak też i w niebie, będzie mówiło: siedzącemu na stolicy i barankowi błogosławieństwo i cześć i chwała i siła na wieki wieków. Wtedy i dopiero wtedy wola Boża będzie wykonywana na ziemi, tak jak jest wykonywana w niebie, bo nie wcześniej, aż dopiero wówczas ludzkość będzie doskonała, zdolna czynić Bożą wolę, stanowiąc ród wypróbowany, którego wszyscy członkowie z radością tę wolę będą spełniać. Specjalna lekcja dla ludu Bożego dzisiaj jest taka, że teraz jest czas powołania Kościoła, przyjmowania i zapewniania sobie wyboru przez szczere posłuszeństwo Bożej woli. I tak my nie mamy być ze świata, który będzie się trwożył na widok znamienia Syna Człowieczego w rozpuszczaniu się kościelnych niebios, ani też nie mamy utożsamiać się z kościelnymi niebiosami, które się mają rozpuścić. Naszym przywilejem jako naśladowców Jezusa jest raczej kroczenie Jego śladami. Obstawanie przy słuszności, poddawanie się kierownictwu Ducha Świętego, aby wyjść z Babilonu, nieczystego się nie dotykać, żebyśmy mogli mieć związek i społeczność z Panem, ze Zbawicielem, ze świętymi apostołami i wszystkimi wiernymi męczennikami oraz naśladowcami naszego Mistrza.